Szkoła Podstawowa nr 3 to szkoła, która posiada stuletnią tradycję. Stuletnią tradycję, która była reprezentowana przez pokolenia uczniów, którzy opuścili naszą szkołę. Szkoła Podstawowa nr 3 to szkoła, która posiada wysoko wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną, która gwarantuje wysoki poziom nauczania. Bo trzeba pamiętać, że Szkoła Podstawowa nr 3 to szkoła, która co roku osiąga wysokie wyniki w nauczaniu. To szkoła, która chce zmieniać się wraz z otaczającą rzeczywistością, która chce wchodzić w nowy wiek z nowoczesnymi technologiami i nowoczesnymi metodami nauczania.
In this class, we learn English. We usually work very hard, but sometimes we have fun and play games.